Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać T V.
Proszę, proszę bardzo.
Andrzej Nowik. Chciałbym zabrać głos w sprawie mojego sąsiada, tutaj obecnego, pana Krzysztofa Kumki. Dlatego, bo jest to dobry sąsiad, osoba mi znana, ciesząca się dobrą opinią. Razem byliśmy zaangażowani w pracę przy ostatnich wyborach samorządowych, kampanii wyborczą. Sprawa jest następująca. Chodzi o udział funkcjonariusza publicznego, pracownika Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej, udział w prywatnych sprawach pana Kumki, gdzie według mnie mamy do czynienia z klasycznym konfliktem interesów. Pracownik Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej, który z urzędu powinien pomagać mieszkańcom, zaangażował się w sprawę rozwodową pana Kumki, zaangażował się osobiście, już stawał jako świadek na tej sprawie, wspiera żonę w sprawie rozwodowej. Ja wiem, że została udzielona taka informacja formalna, że ta osoba została odsunięta akurat od tej sprawy pana Kumki, która również jest w urzędzie gminy rozpatrywana, ale tak czy inaczej jest pracownikiem, więc tutaj konflikt interesów występuje. Pan Kumka miał kilka miesięcy temu założoną niebieską kartę. Zgodnie z prawem zebrał się zespół w gminie, obradował nad tym, wezwano pana sąsiada do złożenia wyjaśnień i, i nic się nie stało. Toczy się jednocześnie sprawa rozwodowa, jak państwo pewno niektórzy wiedzą, w przypadku sprawy rozwodowej można się na treść niebieskiej karty powoływać, natomiast sprawa w gminie nie została zakończona ani umorzeniem, stwierdzeniem, że nie ma powodu, że jest jakaś patologia u, u pana Krzysztofa w rodzinie, ani nie zostały podjęte jakieś kroki zmierzające do tego, żeby tę rzekomą patologię ograniczyć. W przypadku, gdy pan Krzysztof interweniował w gminie, żeby sprawę wyjaśnić, przybył do domu funkcjonariusz policji, nic nie stwierdził i sprawa dalej jest w takim zawieszeniu. Jest, skutkuje to bardzo negatywnie, jeśli chodzi o opinię, chociaż mieszkańcy mają opinię dobrą panu Krzysztofie, wiedzą, że jest niebieska karta, sprawa się toczy i jednocześnie jest tutaj pracownik gminy w tę sprawę zaangażowany. Przy jakimś dalszym wyjaśnianiu, co dalej będzie, Pan Kunka dostał ze strony pracownika gminy taką odpowiedź, że został pozwany do sądu o zniesławienie pracownika. Czyli to była taka odpowiedź. Są jakieś zarzuty, jest niebieska karta, sprawa przez gminę z urzędu jest podjęta i, i nic, i nic. No, ciążą jakieś zarzuty, no to niewinnego człowieka trzeba albo zbadać sprawę, dążyć do prawdy materialnej i człowiekowi dać spokój, sprawę zamknąć, albo przedsięwziąć, jeśli by była jakaś patologia, żeby, żeby po prostu tej patologii nie było. To się ciągnie wiele miesięcy, równolegle toczy się sprawa, sprawa rozwodowa, bulwersuje to mieszkańców, pracownik gminy jest w to zaangażowany. Żona pana Kunki bardzo często przebywa u pracownika, kontaktuje się, pracownik wspiera, można, mając swoją wiedzę, mając swoje doświadczenie, występuje również na sprawie rozwodowej w charakterze świadka, nie kryjąc tego, że jest osobą po prostu blisko związaną przez znajomość właśnie tutaj ze stroną tego postępowania rozwodowego. Nie chodzi mi o prywatne sprawy, bo one nie dotyczą rady, ale chodzi mi o konflikt interesów. Jak to może być? I w przypadku, gdy człowiek, no, który czuje się poszkodowany, przychodzi do gminy, yy, otrzymuje pozew do sądu. Pozew do sądu o zniesławienie. Yy, Nic chcę powiedzieć, taka jest opinia sąsiadów, a w tych sprawach socjalnych te opinie są zbierane, obserwuje się taką rodzinę i tak dalej. Nie spotkałem się, odkąd mieszkam, yy, czy po rodzinie, czy u sąsiadów, u znajomych, żeby ktoś w jakikolwiek sposób potwierdził te zarzuty, które są stawiane panu Krzysztofowi Kunce. Tak jak mówię, sprawa jest bulwersująca. Przy okazji tej sprawy, bo ja zaangażowałem się w pomoc, żeby panu Kunce umożliwić, czy, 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 czy pomoc prawną, czy instytucji w tej sprawie, dowiedziałem się, że w okolicy jakoś tak dużo jest tych niebieskich kart pozakładanych. Takie wydarzenie właściwie z ostatnich dni, gdzie jest nagle sprawa rozwodowa, też jest pewien udział, bo tutaj były kontakty z Gminnym Ośrodkiem Pomocy Społecznej, sprawa rozwodowa i przychodzi dwóch panów funkcjonariuszy do miejsca, gdzie przebywał kolejny sąsiad. I znowu konsternacja w środowisku, bo, bo tutaj osoba ciesząca się dobrą opinią, nie ma jej tutaj, więc nie chcę tego poruszać. Ale ta sprawa, proszę Państwa, jest bardzo sprawą bulwersującą. I ja bym się chyba nie zdecydował, powiem nawet tak wprost, pomimo, yy, pomimo tego, że to dobry sąsiad, żeby zabrać głos, gdyby nie dzieci, ja tylko tak powiem. Gdyby nie dzieci, konkretne, bardzo konkretne yy, cierpienia. To nie może być tak, że ktoś jest funkcjonariuszem, który bierze tu pensję po to, żeby ludziom pomagać i jeśli już to rodziny łączyć ze sobą i jednocześnie prywatnie uprawia na terenie gminy taką, taką działalność.
Mogę?
Proszę, pani wójt.
Po pierwsze, pierwsze pytanie, bo nie widzę, pan Krzysztof Punkt jest?
Jestem, tak, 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 tak.
Panie Krzysztofie, e, jestem zszokowana wystąpieniem pana Nowika.
Tak.
dwadzieścia trzy lata pracuję w, tu w gminie. Jeszcze nigdy sesja Rady Gminy nie zamieniła się w sąd rodzinny. Ja teraz mam pytanie do pana, bo pan tutaj jest przede wszystkim stroną.
Tak, słucham. Tak, słucham. Tak.
Czy pan chce, żeby cała gmina Jakubów dowiedziała się o pana problemach rodzinnych, żeby omawiać o sprawach rodzinnych dzieci pana, bo ja dokładnie znam y, też, y, pa, za chwileczkę, pana rodzinę i znaczy z, z widzenia ze współpracy, jest pan przedsiębiorcą, znam pana dzieci, tak?
Nie. Nie chcę właśnie. Nie, tylko... Problem?
I po prostu ze względu na to, y, nie wiem, czy chce, chcemy tą sprawę, y, może za chwilkę, ja zaraz jeszcze dokończę swoją wypowiedź, proszę państwa, usiądzie pan, dobrze? E, proszę państwa, y, powiem tak, y, na kilka tutaj y, stwierdzeń. Bardzo miło, że pan Nowik się zainteresował, chociaż sprawa jest znana mi bezpośrednio, był pan u mnie, pan Krzysztof, zostało złożone, została złożona skarga na piśmie, oczywiście ta skarga jest rozpatrywana, w ustawowym terminie będzie udzielona odpowiedź.
Tak.
Będę się kierowała teraz do pana Nowika, bo on był tym, przepraszam, nie wiem, czy z państwem mieszka, bo mieszka w Jędrzejowie Nowym cztery kilometry pięć od pana.
Ale bardzo, ale bo do, bardzo dobrze ze mną.
No, w sąsiedniej wsi.
Aha, z, z, tak, ale wie pan,
Nie, no w sąsiedniej
Nie, po prostu, po prostu.
nie wiem, czy pani sołtys z Jędrzejowa, która mieszka dwa domy, chciałaby się wypowiedzieć, a pan się tu śmiało wypowiedział. Dobrze, ale być może pan tutaj bardzo dobrze wie. Proszę państwa, moje pytanie. Od kiedy zaczął się problem w pana rodzinie, jeżeli tak mamy bawić się już w te zabawy? Panie Krzysztofie, od kiedy? Rok mniej więcej.
Rok?
Jaki pro-, nie, kiedy?
W sierpniu, w sierpniu dwa tysiące dwunastego roku.
W sierpniu dobrze. Proszę pana, czy, czy wcześniej, yy, mówimy tutaj o pani Aleksandrze Woźniak, prawda? Czy wcześniej jakaś znajomość?
Ja tego nie mówię, bo już mi sprawę założyła, to ja się nie wypowiadam, tylko mówię o pracowniku, o pracowniku, o pracowniku mówię, opieki.
No ale niestety, proszę państwa, wie... Nie, nie, ale proszę pana, y, rozmawiamy o pracowniku Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej.
Tak, opieki ośrodka pomie-, tak, tak.
E, tam pracuje cztery osoby. Nie możemy mówić, bo zaraz pójdzie weter, że co tam ci pracownicy...
Dobrze. Wie pani co? Przepraszam, przepraszam, powiem, przerwę pani. Poszła moja mama bez żadnego tam, grzecznie zwróciła się do pani Katarzyny Kwiatkowskiej.
To pani kierownik, tak.
W cztery oczy rozmowa. Za trzy dni po tej rozmowie miała być cztery oczy, żeby nikt nie wiedział, żadna pracownica więcej.
Mhm.
Za trzy dni moja żona przychodzi i mówi, że matka z-, zrobiła z siebie idiotkę, z, z jakiej racji? Pani...
Panie Krzysztofie, ale ja bardzo proszę, ja nie byłam przy tej rozmowie sądem.
No, no to trochę jest, chyba jest nie na tym, nie na tym.
Nie, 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 ale to nie jest to miejsce. Proszę państwa, sekundkę.
No, nie jest.
E, pytam się, pani Aleksandra Woźniak pracuje w gminie, w Gminnym Ośrodku Pomocy Społecznej od pierwszego kwietnia dwa tysiące dziewiątego roku. E, nigdy w zakresie, ma tutaj zakresy obowiązków, nie y, miała w, do, w możliwości sprawowania żadnych czynności jako pracownik socjalny na terenie Jędrzejowa Nowego i okolic. Jest, są to inne rejony w ogóle, bo tak to się praktykuje, że po prostu osoba, która zamieszkuje, ma inną część, a osoba inną. Teraz, proszę Państwa, tutaj sprawa niebieskiej karty. Może pan komendant się wypowie bliżej, bo proszę Państwa, na czym ta niebieska karta polega? Niebieską kartę jak gdyby wcześniej zgłaszało się na policję, tak? I tą czynność może dokonać każdy. Czy to będzie sąsiad, czy to będzie współmałżonek, czy ktoś z rodziny, czy nawet pani doktor, która przyjeżdża do rodziny, ktokolwiek, tak? W tym przypadku karta została założona w komisariacie policji w Dobrem. I proszę Państwa, od, jedenastego, od stycznia jedenastego roku weszła w życie ustawa, która zobowiązała gminy do powołania zespołów interdyscyplinarnych. Te zespoły, proszę Państwa, mają zajmować się między innymi procedurą niebieskiej karty. Proszę Państwa, czternastego marca jedenastego roku ta Rada Gminy powołała w skład tego zespołu osoby następujące. Bo mówi przepis, co to są za osoby. Pani Bożena Kubasińska, specjalista pracy socjalnej, Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej w Jakubowie, jest jednocześnie przewodniczącą zespołu. Pani Katarzyna Kwiatkowska, członek komisji rewizyjnej, tak, i jest jednocześnie też, um, przepraszam, Komisji Rozwiązywania Problemów Alkoholowych, jest kierownikiem GOPS-u. Pan Wojciech Giers jako komendant Komisariatu Policji w Dobrem, pani Lidia Domańska jako dyrektor, przedstawiciel oświaty, pani nasza Aleksandra Jakubska-Gujska, nasz lekarz, pani Monika Zalewska, kurator sądowy i pani Aleksandra Woźniak jako członek Stowarzyszenia Jędrek. Nie jest tu powołana jako pracownik. Mamy jedno stowarzyszenie z wyjątkiem straży. To ona jest tutaj, proszę bardzo, to są uchwały dostępne tutaj i na stronie. I teraz tak, gdy ruszy procedura niebieskiej karty, proszę Państwa, to jeżeli jest ona założona na policji, to z policji trafia do tego zespołu. I ten zespół, proszę Państwa, na posiedzeniu w postaci protokołu powołuje grupę roboczą do pracy nad tą sytuacją. Proszę Państwa, są dostępne wszelkie protokoły. Na żadnym z tych posiedzeń zespołu nie było obecnej pani Woźniak. Do tej grupy można wejść. Panie Krzysztofie, nikt chyba, chyba że pan sugeruje, że jest fałszowanie dokumentów.
Nie jest fałszowanie.
Ale za chwileczkę. Proszę Państwa, do tej sprawy pana Kunki, tak jak pan wspomniał, szesnastego sierpnia dwa tysiące dwunastego W skład tego, tej grupy wchodzi pani Bożena Kubasińska jako przewodnicząca zespołu i pracownik socjalny tego terenu i pan Przemysław Górski, nie pomyliłam chyba, tak, panie komendancie, pan nasz dzielnicowy. Proszę państwa, teraz tak. Rodzina pan, pana Kunki. My jako zespół nie możemy zakończyć procedury niebieskiej karty. Może zakończyć tylko i wyłącznie na wniosek, tak? Albo tutaj osoba, która to robiła, tak? Wiem, że prace zespołu w tej kwestii trwają, bo o to pan się zgłaszał, tak?
Tak.
To wiem z rozmowy.
Ja już mam.
I teraz, ale jaki jest efekt, tego nie wiem, bo trudno to roztrząsać. Teraz y, następna sprawa. Rodzina pana Kunki, tak, pana Krzysztofa, chyba pan potwierdzi, nie korzystała i nie korzysta ze świadczeń pomocy społecznej. Korzysta, ty, mam, ma, pytałam pana, może pan, mogę powiedzieć, tak? Korzysta tylko i wyłącznie ze świadczeń rodzinnych, tak? Te świadczenia rodzinne nie wymagają wizyty pracownika socjalnego w środowisku, tylko są one wypłacane na podstawie decyzji administracyjnej i tylko wnioskodawca, małżonek lub małżonka, osoba dorosła, przynosi tutaj do urzędu odpowiednie dokumenty. I teraz, proszę Państwa, te zarzuty, o których tutaj mówimy, no nie wiem, w jaki sposób ja mogę zakwalifikować te czynności, sekundkę, e, wspomnianej pani jako jej praca społeczna. Ta pani nie wykonuje tych czynności jako pracownik socjalny Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej, tak? Robi to wyłącznie, proszę Państwa, jako osoba prywatna, tak? No tak to wygląda.
Dziękuję bardzo. Tam pani zgłaszała się przy oknie. Proszę bardzo.
Tak się dziwnie złożyło, że y, pana Kunki żona to jest moja kuzynka. To jest dzi- dziwny bardzo zbieg okoliczności. I chciałabym Państwu powiedzieć tylko jedno, że y, pani z opieki to jest jedyna osoba, do której tak naprawdę w Jędrzejowie ta osoba może się zwrócić o pomoc. Y, Nie chcę tu rozmawiać, bo jestem po prostu, trzęsę się. Jestem zbulwersowana w ogóle y, podjęciem takiego tematu przez pana i nie chcę wnikać, bo to są tak ciężkie sprawy, bo też pochodzę z domu, gdzie rodzice się rozwiedli i znam, co przeżywają dzieci, ale to jest y, naprawdę bulwersujące. I jeżeli miałabym stanąć, to ogniem za panią, za żoną y, pana Krzysztofa.
Dlatego, że to, że powie sąsiad, sąsiedzi to są dramaty, to się dzieje, są tacy, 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 że dla wszystkich jesteśmy dobrzy, a w domu jesteśmy tyranami.
Proszę panią.
Proszę Państwa, kończymy tą sprawę.
Ja jeszcze chciałam zakończyć.
Proszę Państwa, nie możemy, nie możemy zamienić.
Nie, nie, nie,
Proszę Państwa, ja bardzo proszę o spokój. Proszę Państwa, nie zamieniajmy sesji Rady Gminy w sąd rodzinny. Proszę Państwa, jest to skandal. Popieram panią Renatę. Jestem osobą, która przeżyła rozwód i mogę coś na ten temat powiedzieć. Proszę Państwa, zgroza, żeby na sesji Rady Gminy omawiać sprawy prywatne. Wie pan, jestem zbulwersowana pana postawą, proszę pana, panie Krzysztofie, panie Andrzeju, z panem to już w ogóle nie chcę rozmawiać. Jak pan śmie takie sprawy poruszać? Jak pan spojrzy tym dzieciom w oczy? Jak tej kobiecie, jak temu panu?
Proszę pani, przepraszam, przepraszam.
Nie, proszę pana, ja muszę skończyć, pan za chwilkę. Proszę państwa, kto, kto powie, że z tym z państwem był na dwadzieścia cztery godziny na dobę? Wstyd! Proszę państwa, wstyd i hańba, że tutaj ta sprawa się poruszyła.
Wstyd.
Bez względu. My tutaj, ja tutaj w ogóle pomijam sprawy jakichś tam trzecich, czwartych osób. Mam tutaj na myśli osobę, y, małżonka, małżonki, dzieci, rodziny. Proszę Państwa, jesteście szanowaną rodziną z wieloletnią tradycją. Co robicie swojej rodzinie? Tylko tyle.
Przepraszam, chciałem jeszcze raz mówić. Jak pani, pani Woźniak, jak pani mówi, mówi do mojej siostry, żeby się nie patrzyła w jej okna i w jej dom, to jest normalna. Dzwoni i straszy ją, że dzieci małe, moja siostra jest.
Nie no, jestem tutaj, żeby powiedzieć. Dzwoni właśnie ta pani, mieszkam naprzeciwko. Dzwoni do mnie i mówi, żebym się nie patrzyła na jej dom, bo ona sobie tak życzy. Wcześniej nie miałam z nią żadnego konfliktu. E, Moje dzieci pytają mnie za chwilę, mama, czy my możemy wyjść e, bramą, czy mamy iść z tyłu, bo pani może Ola nam coś będzie mówić, boimy się.
To jest taki pracownik?
I naprawdę.
Drodzy Państwo,
Proszę Państwa, zgłoście to na policję, nagrajcie, ale nie na sesji Rady Gminy.
Nie wolno nagrywać.
Jak wy możecie takie rzeczy robić?
Ale no to.
drodzy
Ale ja
Gdzie wy
Państwo,
tylko, panie przewodniczący.
jesteście?
my nie jesteśmy instancją od rozstrzygania takich problemów.
Krzysiek, koniec, koniec, nie mogę
Ale to jest pracownik.
Są do, od tego inne instancje. Na tym, na tym
Nie mówię.
To jest pracownik.
kończymy ten temat. Bardzo proszę,
Ale panie przewodniczący, ja mówiłem tylko o konflikcie interesów, mówiłem o przewlekłości postępowania i chociażby o tym wniosku do sądu o stosowanie.
Panie Andrzeju, nie ma żadnego przewlekłości, jest wszystko w terminie. Proszę nie rzucać słów na wiatr. Ma się pan za osobą prawą i proszę trzymać się przepisów prawa i prawdę mówić. Bzdury i kłamstwa pan opowiada. Nie ma... Proszę powiedzieć, jaka jest przewlekłość. No proszę powiedzieć. No czemu pan nie może powiedzieć?
Chciałbym się zapytać, jakie czynności zostały podjęte od posiedzenia tego zespołu, jakie czynności przeciwdziałania?
Ile dni po terminie jest, proszę pana? A jakie czynności mają prawo być? Proszę pana, wszystkie czynności, które zespół, do których jest uprawniony, zostały podjęte. To nie jest miejsce, żebyśmy to rozstrzygali, proszę pana. A innych czynności nie ma.
zamykam dyskusję, zamykam dyskusję w tym temacie.
Ale jeszcze...
Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać T V.